Kurwa, cały czas jak tu biegnę, to mam to takie wrażenie jak z filmiku, wiesz, déjà vu. Że ci zaraz wyjebie najdę. <laughs>
Snajper na ten.
<laughs> Ja pierdolę.
Snajper na czerwonym.
Jak was wyjebał?
Wyjebał nas z central, był na centrali górze. Krzysztof podbiegł za mną i nas <laughs> dwóch wyjebał, kurwa.
Nie, nie. Ja wychodziłem na drewno, a ty stałeś za mną. Nie, nie.
Nie, to ja kurwa szłem pierwszy, ale ty szłeś za mną.
Chyba jesteś głupi.
No chyba tak.
Szedłeś, się mówi.
Ja byłem na drewnie, a tyś szedłeś na planta.
Nie, bo ty wszłeś za mną.
A ja szedłem do góry.
<laughs>
Ty głupi jesteś.
<laughs> Ty wszłeś za mną. Kurwa, no nawet kurwa nie, no nie.
Dół mechanik. Ja pierdolę, parodia na kółko.
Spoko, kurwa,
Uuu.
No to kurwa zajebane.
<laughs>
Kurwa jebana mać.
Stary, na naszej mapie nas cisną, nie
Warpy kurwa,
A tam cisną, dwie rundy
mam pytań.
hopie.
dopiero wygrali. Pipki są. Kurwa, ja pierdolę, spacja zajebana. Mały, paka jest na A i ten.
No i plus 3, omg.
Gościu jest mały. <laughs> Gościu jest mały. Dobra, chuj. <laughs>
<laughs>
Ja pierdolę. <laughs> Kurwa, jestem głupi.
No, zapatrzyłem się przed.
Ale nie raszuj tym samym to, bo on już wie gdzie tylko.
<laughs> Zrozumieliśmy się.
<laughs>
Dobrze.
Pomnik. Kurwa! Co to kurwa jest?
<laughs>
Nie wiem co to było kurwa, ale chuj.
Kocz mu tam, uda się albo nie. <laughs>
Ja pierdolę.
Kurwa.
<laughs> To jest kurwa...
Na nejda wleciał.
To było udane naprawdę.
15 jest teraz 15-13.
Kurwa.
A to co kurwa wcześniej zrobiłem, to ja nie wiem co to było, nie?
To była parodia, stary, przejebane.
Go zabiłem.
Panika gaming taka typowa jest.
Kurwa, wskoczyłem do powietrza, ja za chwilę byłem poza nim, nie?
<laughs>
Dobra, ciszej, ciszej.
Kurwa, ja... Auto... Zajebany autoclimb, no kurwa, no nie pogram se normalnie, no chuj w dupę.
O, no. Kurde, po lewej jest. Dobrze. Paka.
Ajajaj.
A kurwa, taka robota to nie jest robota.
Ajajaj.
Musimy się sprężyć, panowie.
Jeden na hangarze.
Kible jeden.
O kurwa jebana!
Ej, no i jak ja dostałem?
Kurwa, no ja pierdolę. Jak to kurwa farci, ja pierdolę. Kurwa.
Jest wszedł za beczki te. Za drewniane beczki. Michał, idź od papieru.
Ja...
Kurwa!
Kurwa, no jak tak można, ja pierdolę. Weź się kurwa.
Las, panowie.
Ja pierdolę OMG, kurwa.
Beczki.
No i chuj, kurwa jebana. Plantuję.
No.
Kurwa, no.
I kurwa no.
Ja pier...
Nie wiem, Krzysztof, po co... Mogłeś kurwa naiść, no nie.
Nie no stary, to nie jest gra na takim pingu.
Dobra, Rudy, wiem, że masz chujowy ping, ale nie gadaj cały czas, to mu to trochę wkurwia.
No a jak mam stary grać?
No ja wiem, no to co ja ci na to poradzę, ty przyjaciel nie laguje, nie?
Byś miał taki ping, to by...
O, oczywiście, kurwa. Team Tom, kurwa, Team Tom, kurwa.
<laughs> Kurwa i panowie, ja prowadzę z moim ukochanym przez nas wszystkich pingiem.
Życie.
Kurwa, już się nie przechwalaj, bo...
Daniel, dobra, idź na A, bo ja z tam takim pingiem tam nie wejdę.
Przecież, kurwa, co ja ci tam porobię, człowieku.
Możesz nawet gruchę tam zwalić.
Żenua.
Ważne, żebyśmy zrobili jak najwięcej rund w tym ataku.
Kurwa, co to jest? Gdzie ten kurwa dym siada?
Z czym on do ciebie strzelał?
Kurwa! <laughs> Jakby nie to 5 naboi, to by chuja nie było. Betonowe.
Panowie, no ta runda musi być nasza.
No kurwa dostał i nie zginął, no zobacz, nie.
I snajper nagle teraz jest, nie? Uważaj, bo tu w tego najda rzucają.
Ja pierdolę!
No i patrz, kurwa! Widzieliście? Kurwa tak... No to jest kurwa naprawdę ci wkurwiające, nie?
<laughs>
No i błąd kurwa pewnie, nie? Ten kurwa jest naprawdę nieśmiertelny.
No to jest przecinek.
Explicit, ja pierdolę.
Dobra, nie piszesz kurwa nic.
A czy tam pisałem mi coś?
No to minę tak.
Cicho! Krzysztof, gadasz i nic nie słychać.
Prowokuje ich. Stary, no on zaczął.
Ale nie, no nie zachowuj się jak lołek, wiesz, że piszesz im jakieś te... Jakieś minki ci pinki.
Ale co stary im pisze? No i co?
No to minkę strzeliłeś, no i dobra, ale to po chuj.
No i tyle.
Zaraz widzisz, spamują ci powazy, o to chodzi, nie?
Mi tam na przykład nie przeszkadza, że oni coś napisali.
A mi przeszkadza. A tu by nic się nie stanie, jak nic nie napiszesz.
Snajper długa.
Stanie.
Patrz, kurwa.
Kurwa, no i to nie jest...
Daniel.
Kurwa, kurwa, no nie wiem, kurwa, za chwilę...
Twoja runda.
Ja już nie wiem jak grać, no nie. Ja już nie mam pojęcia, kurwa, nie mam pomysłu na grę w ogóle. Gościa, kurwa, nie mogę zabić snajper.
To raszuj ich, jak nie masz pojęcia. Długa, długa.
No, kurwa! Kurwa!
Gdzie on jest, kurwa?
Chyba był na workach. <laughs>
Ja jebie, to jest parodia.
Przejebany.
Lowy z nas.
Nie, nie widziałem.
No kurwa, no przecież ja napierdalam do tego gościa, stary, cały czas. No. I to kurwa tamtą mapę to samo było, przepierdalam przez drewno i chuj.
O, fajny nade mi siadł.
Jak miał kurwa z 200 HP.
Znaczy smoke.
Tak mi kurwa zaraz dygla potnie. Kurwa, Franca
Ja.
O.
jebana!
To jest przechuj.
A mi tak by fajnie to siadło.
A zawsze jakieś kurwa muszę odjebać kiksa, kurwa, za każdym razem co innego.
No kurwa, to jest do chuja pana niemożliwe, pod autobusem.
Gdzieś na... Przechuj.
Przez oponę, przez cipę, przez gówno, przez srakę nie zabijesz chuja.
Kurde, zamiast zmienić, znaczy zamiast... <laughs>
No, fajnie się skitrał za tym kołem, nie?
Kurwa, gieruję za 5 zł.
Kurwa, jaki autoclimb! LOL!
<laughs>
LOL!
Jak się tam dar, kurwa.
Ja
<laughs> Przed hangarem.
Nagrałeś to?
Nie.
No, nagrywa się. <laughs> Ale wyrwał cipek.
Aha.
Kurwa. Stoi nie dość, że kurwa pół mapy kampie zajebaną paczką, a tu gościu wychodzi, a ja autoclimb, kurwa.
<laughs>
Gdzie ten nad spada, co go wcześniej rzuciłeś miał, co tego gościa zabierz?
Dym, Daniel.
Na śmietnik.
No nie blokuj, Daniel, Jezu.
Kurwa, no to masz mało miejsca, żeby tamtą przebiec. Krzysztof zaś nie pierdol.
Ale ja muszę jak najszybciej tu wbiec, a nie...
Masz kurwa tak szeroką drogę, że...
Ale ja mam tu najszybciej jak się da wbiec, nie rozumiesz?
Dobra, dobra. Nie, muszę to zrobić. Muszę zaraszować go, kurwa. Skurwysynu, ty szmato.
No, widziałem, Daniel, jak się korci. Stanął przy drzwiach i tylko kręcił tym butonikiem. Kręcił, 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 aż wyskoczył.
<laughs> Kurwa, to mnie mierziło, stary.
<laughs> Gdy będzie tam u ciebie sfora, zawołaj Michała Potwora.
No. <laughs> Bożo. Daniel, patrz mi, wejdź na moją kamerę i patrz mi na kible. Czy na kamerę na kible.
Dobra.
Widzisz tą szparkę?
<laughs>
No.
A ja se patrzę na hangar.
Się darę. Jest! Był! Kible!
Niewzruszony Daniel ma wyjebane na nich.
Kurwa.
Pa, jak ci go w locie ujebałem.
O, ładnie mi dół PK uratował, ładnie, bo ja ładowałem.
B.
Coś ty ślepy jest, Daniel?
Ślepy jestem, tak, dobrze mówisz.
Ja pierdolę!
Zagapiłem się.
Za dużo gadania było.
Moja.
No. <laughs>
Za dużo gadania było, nie słyszałem.
Moja wina, zagapiłem się. No bo kurwa tak stoisz, siedzisz, kurwa, kampisz i chuj, na chwilę się zawsze gdzieś kurwa zagapisz.